Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i moi drodzy, dzisiaj, kochani, będziemy reagowali na nowy film na kanale Karolek. Czekajcie. Tak, na kanale Karolek. I moi drodzy, jest to film pod tytułem Nie oglądaj tego filmu, gdy on patrzy. Zaczynamy.
Drodzy, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Straszny Rolek 95, a ten film prawdopodobnie oglądacie wtedy, kiedy ja jestem na urlopie. Także teraz odpoczywam, leżing, plażing, smashing, drinking. Oczywiście woda gazowana i niegazowana, a wy oglądacie straszne tutorie. To są prawdopodobnie ostatnie dni mojego urlopu. Nie wiem, zależy, kiedy dodam ten film. Także już teraz zostaw mistrzowską łapeczkę w górę. A ja przywdziewam straszny kocyk mistrzostwa.
No właśnie, kochani, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwonek, komentarz, możecie również wesprzeć ten kanał.
1000 stopni, Quasimodo. Market. Moja przyjaciółka padła ofiarą oszusta. Steindera?
Mam na imię Kasia i mam 22 lata.
Cześć, Kasia. Hej ho! I mam ogromne czoło, na którym lądują helikoptery i samoloty.
Około 3 lata temu pracowałam w sklepie.
Spokojnie, to tylko animacja.
Moja przyjaciółka Maja pracowała tam przede mną i mnie poleciła.
Sam's Club. Czyli Polska. Nie znam tego sklepu w Polsce.
Pracowała na kasie, kiedy ja
A, B, C, D, F, G. Szybka nauka alfabetu dla dzieci i rodziców. Dobra.
dbałam głównie o czystość i rozstawienie
Dobra.
Tak, ogólnie mówiąc, kochani, tutaj sam pan Karolek 95 będzie to komentował. Aczkolwiek ja czasami również.
Czyli sprzątałaś, segregację odpadów.
towaru na półkach. Pewnego dnia do sklepu wszedł młody chłopak, który zaczął ze mną rozmawiać.
Tak. W koszuli myślałem, że nago.
Wyglądał na około 25 lat. Po krótkiej, ale
I mówi, interesujesz się NFT? <laughs> Po miłej rozmowie.
powiedział, że świetnie nadawałabym się na modelkę
25 lat i modelka. No dobra.
i że ma znajomości w tej branży. Nie byłam zbytnio przekonana, ani nie do końca mu w to wierzyłam.
Z tym czołem! Ja też.
Po długich namowach w końcu się poddał.
Przepraszam. Dobra, czyść majonez.
Nie wyszedł jednak ze sklepu, gdyż po jakichś 5 minutach zauważyłam, że rozmawia z Mają.
Wycieraj majonez. Dobra. Ty też byś się nadawał.
Miałam nadzieję, że nie uwierzy w jego bajki, ale niestety stało się inaczej.
A ona powiedziała, jojda do modelingu.
Po zmianie zaczęłyśmy rozmawiać o tym chłopaku. Gdy usłyszałam, że Maja zgodziła się na to spotkanie, poprosiłam, aby tego nie robiła.
Don't do it.
Powiedziała, że jeśli tak bardzo mi zależy, to tam nie pójdzie.
Haczyk. No, to super, ale i tak poszła.
Po około tygodniu Maja nie pojawiła się w pracy.
Bo poszła, dała się namówić.
Nie odbierała moich telefonów, ani nie odpisywała na wiadomości.
Maja 27, to był jej nick na czacie, na Interii, na bank.
Minął kolejny tydzień, zanim Maja się odezwała.
Tak. I mówi, wróciłem.
Moi drodzy, a może ta sama Maja, widzowie, ma 27 lat.
Że jest w szpitalu. Mimo obietnicy spotkała się z chłopakiem ze sklepu.
Co dał jej schabowego w kroplówce?
Nie chciała zdradzać szczegółów, ale to, co usłyszałam, wystarczająco mnie przeraziło. Kazał jej przyjść do starego i zaniedbanego hotelu. W środku było dwóch dużych facetów i jeden wychudzony starzec. Zaatakowali ją, a następnie podali jakieś substancje odurzające. Gdy się
Kto komu tak do japy? To nie jest ślimak, że mu możesz pokaż rogi sera na pierogi albo innego sera.
Tak, ale ogólnie mówiąc, kochani, może ta cała Maria ma 27 kolizji albo 27 lat, a pewnie Karolek 95 urodził się w 1995 roku.
Ale masakra.
Gdy się obudziła, nie wiedziała, co się stało i gdzie jest.
What happened where I am?
Mężczyźni pobili ją i okradli.
Yeah.
Policja powiedziała, że miała szczęście, że przeżyła.
Tylko.
Strasznie mi jej żal, że musiała przejść przez takie piekło, ale
Mówiłam.
No mi też.
jednocześnie cieszę się, że odmówiłam temu chłopakowi i nie
Mówiłam. Mówiłam ci, nie idź na to spotkanie, bo będzie napijala ryj. Kemping 5. Mężczyzna z bronią próbował nas dopaść przez sieci.
Ta
A może, moi drodzy, to będzie piąty kemping
historia przydarzyła się mi
w tym roku, a może piąty kemping w życiu tego pana.
i mojemu przyjacielowi.
Bogdan. Nazwijmy go Bogdan na potrzeby odcinka.
Jesteśmy w tym samym wieku, mamy 23 lata.
Tak. Ale nie w tym samym wzroście.
Pewnego razu zdecydowaliśmy się wybrać na kemping do lasu na dwie noce.
Tak. Tak.
Las był położony w górach Adirondack.
Adirondack Mountains. Close to Kingston. Dobre góry, tam macie. Czyli one istnieją, okej.
Obaj bardzo lubiliśmy przyrodę.
Na faktach, na faktach.
Często spędzaliśmy wspólnie czas, chodząc po szlakach czy nad jeziorem.
Dobra. Grając. A zbieraliście Pokemony na telefonach?
Przeszliśmy jakieś 7 kilometrów, aż dotarliśmy do jeziora, przy którym chcieliśmy się rozbić.
Offline, oczywiście offline. Bo w lesie się nie da. Dobra.
Nie spodziewaliśmy się
Ale rozbić rowerem, samochodem, hulajnogą elektryczną, no precyzujcie.
Panowie, czym się chcieliście rozbić? Panie Bogdanie, czym się pan chciał rozbić?
tam żadnych ludzi.
Tak, sami. Alone.
Pierwszej nocy siedzieliśmy przy ognisku.
I kompot oczywiście, tylko kompot.
Około 22:30 dostrzegliśmy światło latarki po drugiej stronie jeziora.
To ktoś się na Tour de France zgubił i jechał rowerem.
Prawie nigdy nikogo tam nie spotkaliśmy, więc to było dla nas dość dziwne.
Okej.
Z początku się tym nie przejmowaliśmy, jednak światło co jakiś czas ponownie się pojawiało i
I zniknął. Ale było
Także widzowie, no kochani, mógł to być jakiś duch. Na przykład.
zbliżało do naszego obozu.
widać ogień, niedobrze.
Zaczęliśmy zastanawiać się, kto w środku nocy zrobiłby sobie spacer wokół jeziora.
Oczywiście kosmici.
Nie chcieliśmy żadnych niespodziewanych gości w naszym obozie.
Spotkanie pierwszego stopnia.
Jedno było
Kosmici, spotkanie, goście. No to moi drodzy, myślę, że tam była niezła impreza.
pewne. Ta osoba lub grupa osób zmierzała wprost w naszą stronę.
No i dobra.
Poszliśmy
A może widzowie to byli kosmici i on był jeden. I po prostu, moi drodzy, miał białe oczy odblaskowe.
trochę głębiej w las, zostawiając wszystkie nasze rzeczy.
Na narty. Mhm.
Wyciągnąłem z plecaka niewielką siekierę, a mój
Moi drodzy, siekiera, czyli widzowie zbrodnia. O nie, kochani, tutaj też by tutaj było coś o zbrodni?
przyjaciel wyjął swoją strzelbę.
Na kemping zabrał strzelbę, co za dzik, bez naboi pewnie, żeby ich nastraszyć, ale gdzie on to przewiózł? W aucie, w plecaku, chociaż tam broń jest dozwolona.
No widzowie, mówię, że jakieś polowanie na kosmitów.
Może jednak nie mówiłem.
Nie wiem, nieważne, nieważne, niech będzie.
Nie chcieliśmy żadnych problemów, ale musieliśmy się upewnić, że nie jest to nikt, kto mógłby nam zrobić krzywdę podczas snu.
Da, ja też.
No właśnie.
Niedźwiedź na rowerze.
Po paru minutach w końcu światło dotarło do naszego obozu.
O kur...
Dostrzegliśmy mężczyznę z brodą, który wyglądał na około 40 lat.
Jesteś głodny, typie?
To, co utwierdziło nas w swojej przezorności, to fakt, że mężczyzna miał w dłoni strzelbę. Obszedł parę razy nasz obóz, aż w końcu wszedł do naszego namiotu. Gdy nas nie znalazł, zaczął krzyczeć. Wiem, że tu jesteście.
O kurde.
Dlaczego nie przyjdziecie się przywitać?
O kurde.
W bezruchu wciąż siedzieliśmy w ukryciu za krzakami, około 100 metrów od obozu.
Czyli nie mieli naboi.
Nagle mężczyzna wystrzelił w stronę lasu, a pociski minęły nas o zaledwie parę metrów. Zaczął również świecić latarką po całym lesie,
Także widzowie, las, jak widać, musiał być dosyć mały. Jak gość jedną latarką świecił po całym lesie. To las musiał być rzeczywiście dosyć mały.
aby nas zlokalizować.
Bardzo niedobrze te kempingi tak się kończą. Jakbyście mieli przy sobie krakowską suchą i zrobili ją z grilla, to może byście się dogadali. On na pewno był głodny. Niedobrze, bardzo niedobrze, bardzo źle.
W końcu, w akcie prowokacji, mężczyzna podniósł plecak mojego przyjaciela i wrzucił go do ogniska.
Tam było 10 gram koki.
Przyjaciel miał strzelbę wycelowaną prosto w niego i zapytał mnie, czy powinien strzelić.
No ale moi drodzy, jak on miał niby strzelić, jak nie miał naboi?
Tak.
Powiedziałem, że nie ma mowy i może jej użyć tylko wtedy, gdy mężczyzna nas znajdzie i do nas wyceluje.
O kurde.
Na szczęście mężczyzna w końcu odpuścił. Czekaliśmy w ukryciu, aż światło latarki zniknie po drugiej stronie jeziora.
Aż sobie pójdzie.
Gdy to się stało, wróciliśmy po nasze rzeczy i natychmiast pobiegliśmy do samochodu.
Ale spalił jeden plecak, w którym było Nintendo.
Było już około 3:00 w nocy.
3:00 w nocy.
Gdy dobiegliśmy do auta, słońce zaczęło już wschodzić. Pojechaliśmy na komisariat i zgłosiliśmy sprawę.
No, ale survival, komisariat. Okej.
Tutaj ta historia się kończy.
No, krótka.
Do dziś nie dostałem żadnej informacji od policji.
A dlaczego niby by gościu miał dostać coś od policji? Jeżeli, moi drodzy, a dlaczego widzowie niby ten gościu miał dostać cokolwiek od policji, jak policja pewnie o tym za 2 minuty zapomniała?
Kompletnie was olali, był gościu ze strzelbą, a oni...
Wraz z przyjacielem bardzo mocno ograniczyliśmy nasze wyprawy na kemping.
Dobrze, że u nas policja jest fajna. Ograniczyliśmy z przyjacielem wyprawy na kemping. A jak wy auto zostawiacie 60 km od namiotu, to ja się nie dziwię. Nowy sąsiad. Wrócił, wywrócił. Moje życie do góry nogami.
Leżałam przy basenie, opalając się, aby dobrze wyglądać przed rozpoczęciem szkoły.
Wow. Tak jak wy to oglądacie, a ja teraz na urlopie leżę sobie, wali mi słońce w ryj 37 stopni. Nie powiem wam, gdzie pojechałem, będziecie mnie zaczepiać.
Moja mama była w kuchni i gotowała obiad,
Ale kokosy fajne. Na tej palmie, <laughs> no to oczywiście na tej palmie. Pomidorówka.
natomiast tata wracał do domu po tym, jak wypożyczył film na DVD.
Redbox? Co to kuźwa jest Redbox?
Moje życie było idealne, jednak to wszystko miało się zmienić wraz z wprowadzeniem się naszego nowego
A. No.
No moi drodzy, jak to widzowie to jest Redbox? No kochani, Redbox to widzowie jest po prostu Czerwone pudełko.
Sąsiada. Miał 50 lat i był byłym funkcjonariuszem policji.
I miał wąs. Oj, nie, dobrze, tacy są najlepsi.
Był bardzo uprzejmy i towarzyski.
Tak.
Sprawiał wrażenie idealnego sąsiada.
Co tydzień impreza.
Fakt, że obok nas mieszkał były policjant, sprawiał, że wszyscy w okolicy czuli się bezpieczniej. Wkrótce wszystko się zmieniło, a powodem tych zmian miałam być ja.
No nie wiem. O.
Nowy sąsiad zaczął zachowywać się dziwnie.
O.
Za każdym razem, wychodząc z domu, czułam na sobie jego wzrok.
Wpadłaś mu w lewą gałkę oczną.
Czasem próbował do mnie zagadywać, jednak zawsze, gdy pojawiali się moi rodzice, ten się wycofywał.
Znikał. Wchodził na drzewo, normalnie uciekał.
Zapytał mnie, czy mam konto na jakimś portalu społecznościowym.
Nie chcesz wiedzieć na jakim, mordo. Jestem ścigana przez Interpol. A on jest byłym policjantem.
Potem jak skłamałam, zapytał mnie, czy może zrobić mi zdjęcie. Nie czekając na odpowiedź, wyjął telefon. Czułam się bardzo niekomfortowo.
Ej, ty mordo.
Po co mu były te zdjęcia i jakie miał zamiary
Gdzie w ogóle jak on te zdjęcia robił? Powiecie mi to, kochani, jak on nawet nie miał aparatu w telefonie.
wobec mnie? Fakt, że był wcześniej policjantem, kompletnie już mnie nie obchodził.
Blondynka, niebieskie oczy. Turcja! Turcja!
Ciekawość wzięła górę i pewnej nocy wycelowałam swój teleskop w jego okno, a to, co zobaczyłam, kompletnie mnie przeraziło.
Wymiana za kozę.
Mężczyzna miał na telefonie moje zdjęcia, o których nie miałam pojęcia.
Nie tylko, to nie tylko twoje.
A co gorsza, na jego ścianie wisiało mnóstwo zdjęć innych dziewczyn.
Ju.
To wszystko tylko mnie utwierdzało w moich obawach.
Pomocy!
Tej nocy dostrzegłam, jak sąsiad grzebie w naszych śmieciach. I zauważyłam, że wyciąga mój zużyty tampon, po czym odjeżdża. Wtedy nie miałam już żadnych wątpliwości co do jego chorych upodobań.
Ci.
Rano miałam zamiar opowiedzieć o wszystkim rodzicom, ale gdy się obudziłam, usłyszałam dźwięk policyjnych syren.
Tylko nie to. Nie. Nie. Nareszcie, na szczęście.
Natychmiast wyskoczyłam z łóżka i pobiegłam na dół.
Słabo mi.
Zobaczyłam skutych kajdankami rodziców, których wyprowadzała policja. Zaczęłam krzyczeć, żądając wyjaśnień, jednak zatrzymał mnie nasz sąsiad.
Nie, nie. Poczekaj.
Po chwili ze smutkiem
Wiedziałem, kochani, i co ci rodzice takiego zrobili i dlaczego, bo moi drodzy, ten sąsiad jest taki spocony.
w oczach powiedział: Przykro mi, ale to nie są twoi prawdziwi rodzice. Zostałaś porwana i uznana za zaginioną ponad 15 lat temu. Test DNA to potwierdził.
Nie oceniaj, zanim nie obejrzysz do końca. Prześcieradło. Coś zaatakowało mnie, gdy spałem.
Moja mama zmarła rok temu przez problemy z nerkami.
Chrapsiu, chrapsiu. O nie. O mój Boże.
Bardzo cierpiała, gdy była chora.
O mój Boże. Dializę miała pewnie.
Zmarła w swoim łóżku przy mnie i moich dziadkach.
Yeah. Najgorzej, przepraszam, najgorzej.
To było straszne i cała nasza rodzina bardzo to przeżywała.
Stopy jej przykryjcie chociaż na koniec.
Od tego czasu mam koszmary i problemy ze snem.
Ja nie wiem. Dobra.
Tydzień temu spałam w sypialni wraz z moim kotem.
Tak.
A to, moi drodzy, nie wiedziałem, że ona ma kota. To dlaczego, moi drodzy, oni spali bez kota?
Nagle poczułam mocny ucisk na całym ciele. Zupełnie
A ktoś wpuścił węża do mojego pokoju i mył nogi pod kołdrą, tak jak myśleliście.
nie mogłam się ruszyć, ani nawet krzyknąć. W pokoju było kompletnie ciemno i nic nie widziałam.
Zmora albo mama. Mama przyszła po twoje nerki.
Byłam przerażona.
Chciała ci zabrać nery.
Chwilę później udało mi się uwolnić z tego koszmaru. Wzięłam kota na ręce i pobiegłam do drzwi.
Jak to ten kot jest opętany pewnie.
Mimo że nie były zamknięte, to nie mogłam ich otworzyć.
Dlaczego? Jesteś w śnie.
Byłam kompletnie zdezorientowana.
Obudź się.
W końcu kopnęłam w drzwi, a te się otworzyły.
Wake up! Wake up! To straszny sen.
Gdy już miałam wyjść z pokoju, spojrzałam na łóżko i wtedy zobaczyłam jakąś postać pod prześcieradłem.
Wąż duży.
Wyglądała jak typowy duch w starych horrorach.
To duży wąż.
Nie wierzyłam, że to, co widzę, jest prawdziwe. Pobiegłam
No moi drodzy, ja też nie wierzyłem, że to, co Ola widzi i to, co my widzimy, kochani, jest prawdziwe. No myślałem, że moi drodzy, to nie jest prawdziwe.
do sypialni dziadków, aby im o wszystkim opowiedzieć, lecz zastałam tylko babcię.
W Lakostach? Bapuciach? O, tylko babcia.
Ta zapytała mnie, czy widziałam gdzieś dziadka.
Gdzie jest dziadek, kur... Pod koc ci wchodził, nogi ci kremem smarował, żeby ci się dobrze spało. Nie widziałam nikogo.
Nagle usłyszałam jego głos.
No.
Dziadek był w pokoju, który kiedyś należał do mojej mamy.
O.
A, to moi drodzy, jednak kochani wszyscy spali oddzielnie. Wcześniej było, że razem spali. Z babcią i dziadkiem. Wszyscy. Tylko że bez kota.
Siedział na łóżku i rozmawiał z kimś, dużo się przy tym śmiejąc. Wtedy rozpoznałyśmy drugi głos. To była moja mama. Wtedy, zamiast czuć radość z usłyszenia jej głosu, czułam tylko strach.
Pampers do zmiany.
O poranku zaczęłam rozmyślać o tym, co działo się w nocy.
A dziadek nie pamięta pewnie.
Wtedy przypomniałam sobie, jak mieszkaliśmy wszyscy w starym domu.
Ładny dom w rododendronach.
Pewnego dnia mama żartowała z dziadkiem, po czym dla zabawy nałożyła na siebie obrus, udając ducha. Kim była osoba, która zeszłej nocy mnie zaatakowała? Czy to była moja mama?
Albo dziadek.
Chciała zrobić mi krzywdę?
Ta pomasować ci szyję.
A może był to ktoś zupełnie inny?
Wymasować ci migdały od kosy.
Nigdy się tego nie dowiem. Mimo wszystko zaczęłam szukać pomocy u psychiatry.
Jezu! Dobra.
A moi drodzy, psycholog to chyba mózg, moi drodzy, naprawia. Mózg leczy.
Jestem umówiona na przyszły tydzień.
A nie wiem.
Żebyś zdążyła, bo jak cię zaraz w pościel zawinie, to tyle będzie, kuźwa, na opener pojedziesz i tyle się skończy. Sobowtór. Nawiedził mnie duch sobowtór mojego brata.
Moi drodzy, nawet kochani, nie wiedziałem, że widzowie ktokolwiek ma sobowtóra.
Ta historia wydarzyła się, gdy miałem 18 lat.
Myślałem, ta historia wydarzyła się naprawdę, już chciałem w to uwierzyć.
O, osiemnastka!
18 lat, okej.
Byłem uczniem szkoły średniej.
Dobra.
To była zwykła noc.
Moi drodzy, a to nie było czasami przed albo po maturze?
Mój tata pracował na nocną zmianę, więc wszyscy zdecydowaliśmy się spać w pokoju naszych rodziców. Byłem z młodszym bratem, który miał wtedy 15 lat, młodszą siostrą, która miała
Twoja siostra? Dobra. Uff, młodsza siostra, młodszy brat. I mają razem 15 lat. Znaczy nie razem, tylko wszyscy po 15. Dobra, spoko, jest Dobra.
11 lat i
O, 11, 15, 18.
A mama 5.
mną. Pokój rodziców był dosyć mały, w kształcie prostokąta i miał własną łazienkę.
A. I materac. Okej.
Drzwi łazienki były naprzeciwko łóżka.
16 metrów kwadratowych.
Spaliśmy
Moi drodzy, a dlaczego widzowie ich tam jest czwórka na tych dwóch łóżkach, a podobno ich trójka była?
z bratem w łóżku rodziców, a mama i siostra spały na podłodze.
No oni se gadali do 4 rano.
Przed snem prowadziliśmy krótką rozmowę, a około 21 poszliśmy spać. O 2 w nocy obudziło mnie dziwne uczucie.
Moi drodzy, ale kochani, powiedzcie mi widzowie, jak to jest, że moi drodzy, że w ogóle się wskazówka w kartę długa nie zmieniła. Patrzcie. Patrzcie, moi drodzy, jest 21, tutaj jest 12. 21 się ciągle przesuwa, a 12 w ogóle.
O 2 w nocy obudziło mnie dziwne uczucie.
Ale ten zegarek, zobacz.
O 2 w nocy obudziło mnie dziwne uczucie.
Dobra.
Otworzyłem oczy, a moją uwagę przykuły drzwi łazienki, które były
A moi drodzy, moją uwagę przykuły stopy.
uchylone. W ciemności zauważyłem czarną postać, która wyglądała dokładnie jak mój młodszy brat.
Gościu ci zawiasy ci smarował.
Postać stała tam ze skrzyżowanymi rękoma, skierowana w moim kierunku, jakby się na mnie patrzyła.
Zawiasy smarował. Patrzy i mówi, chcesz miałeś te drzwi nasmarować pół roku temu.
Jednak jej oczy były zamknięte.
Tak.
Zamarłem. Nie mogłem się ruszyć z łóżka i bałem się, że jeżeli otworzy oczy, będą upiorne, krwawo-czerwone. Postanowiłem po cichu odwrócić głowę, żeby sprawdzić, czy to rzeczywiście mój brat.
I pójdź spać. A to mój wujek.
Serce zaczęło mi bić mocniej, kiedy zdałem sobie sprawę, że mój brat śpi obok mnie.
To mój wujek, Bogdan z komunii.
Tak wiele myśli przebiegało przez moją głowę.
O.
Kim jest ta osoba?
O.
Dlaczego on tu jest? Czemu wygląda dokładnie jak
No właśnie, kim jest ta osoba? Obstawiajcie w komentarzach. Kim według was jest ta osoba?
mój brat?
Ale tam jest ciemno jak ty to widzisz? Masz noktowizor w gałkach ocznych? Ja nie wiem, ja nie wiem.
Starałem się zignorować to, co widziałem i zasnąć.
Dobra.
Kilka minut później, gdy
No moi drodzy, jak się kochani da zasnąć? O tak, patrzcie. Patrzcie widzowie, mu się ciągle brwi ruszały.
W gałkach ocznych? Ja nie wiem, ja nie wiem.
starałem się zignorować to, co widziałem i zasnąć.
Moi drodzy, mu się ciągle bo się brwi ruszały. To niby jak on zasnął.
Dobra.
Kilka minut później, gdy otworzyłem oczy, to, co zobaczyłem, wstrząsnęło mną.
Już był nade mną.
Postać stała teraz nade mną. Byłem przerażony.
Kochani, to jak taki typowy Chińczyk. Patrzcie.
To, co zobaczyłem, wstrząsnęło
Był nade mną.
Taki typowy Chińczyk. I ślepy. Pa, pa. Kamerzysta, pa.
Bałem. Postać stała teraz nade mną. Byłem przerażony.
I ruszała głową. Tego nie dodał. W ogóle, moi drodzy, dlaczego on ma paski pod oczami? I dlaczego widzowie...
I kwadratowe oczy.
No właśnie, i dlaczego, moi drodzy, on ma prostokątne oczy i kwadratową buzię. I jakąś kreskę pomiędzy oczami. I spocone włosy. Moi drodzy, jak myślę o spoconych włosach, to widzowie, mnie tylko spocona głowa mi się przypomina. Ale jeszcze nie widziałem, żeby ktokolwiek miał spocone włosy.
Czułem się, jakbym zaraz miał umrzeć na zawał serca.
To są twoje
A dlaczego akurat na zawał serca?
nogi czy jego? To jest bardzo ważne, bo jak tak, to masz jajka i musisz dobre szpagaty robić.
Postać stała teraz nade mną. Byłem przerażony.
Obok jego barków nogi. To tej postaci?
Czułem się, jakbym zaraz miał umrzeć na zawał serca.
Spokojnie, nic się nie stanie.
Postać pochyliła się, jakby
Widzowie, a dlaczego akurat na zawał serca? I dlaczego go, moi drodzy, ta postać, stać widzowie, miała Antek. Oczywiście, moi drodzy, Antek to kochani całkowicie nie jest moim kamerzysta. Aczkolwiek widzowie, powiedzcie mi, moi drodzy, dlaczego, kochani, ona miała część uszu schowanych. Czy ona, moi drodzy, czy ta osoba, kochani, miała jakieś słuchawki? Że, moi drodzy, miała, widzowie, w ogóle, kochani, patrzcie, miała kwadratowe buzie, kwadratowe włosy prawie. A do tego, moi drodzy, miała chyba, kochani, jakieś tutaj, moi drodzy, w środku, kochani, nie miała włosów na uszy.
zaraz miała otworzyć oczy.
Ofera.
Bardzo się bałem, więc zacisnąłem mocno powieki i zmuszałem się do zaśnięcia.
Ale i tak nie zaśniesz. Tym bardziej jak masz zafalowaną buzię.
Zadziałało i następną rzeczą, którą pamiętam, był poranek.
Są haki we twoich włosach, bo byłeś na rybach, łowiliście dorodne sumy, a ty się przejmujesz. Poranek, Bogdan Poranek.
Wstałem z
<laughs> Moi drodzy, powiedzcie mi, kochani, dlaczego widzowie ten gość ma dwie kreski? Wyżej i niżej. Ta wyższa jest troszkę dłuższa.
Haki we twoich włosach, bo byłeś na rybach, łowiliście dorodne sumy, a ty się przejmujesz. Poranek, Bogdan Poranek.
z łóżka, udałem się do salonu i zobaczyłem moją mamę.
Taki piłkarz w trzeciej lidze. No i co?
Chwilę się
O! Ale kokosy!
Poranek, Bogdan
Ale kokosy!
Poranek. Taki piłkarz
Udałem się do salonu i
Moi drodzy, w ogóle ta jego mama wygląda, jakby w ciąży była.
w trzeciej lidze.
zobaczyłem moją mamę.
No i co?
Chwilę się wahałem, ale w końcu
No?
Serio, moi drodzy, według mnie, kochani, wygląda, jakby była w ciąży. A do tego, moi drodzy, <laughs> a do tego widzowie, ma na klatce piersiowej ma jakiegoś dzidziusia, bo jej się tak troszkę poszerzyła na klatce piersiowej.
Zdecydowałem się powiedzieć mamie o tym, co się wydarzyło.
Mamo, taka sytuacja.
Okazało się, że
Moi drodzy, widzowie, to jest, kochani, palec zbrodni. Moi kochani, palec wskazujący to palec zbrodni.
widziała to, co ja i była świadkiem tego, co zaszło w nocy.
Moi drodzy, ona, kochani, mówi jakoś tak niewyraźnie. A mama. Moi drodzy, patrzcie.
Taka sytuacja.
Okazało się, że widziała to, co ja i była
Widzowie, patrzcie, kochani, jak ona mówi. A mama, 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 mama. Nie będzie jakoś tak.
świadkiem tego, co zaszło w nocy.
Nie wiem, jak ten gościu, kochani, w ogóle.
Włosy na Marka Mostowiaka. To musi być Hanka z...
A do tego, moi drodzy, ma McDonalda na głowie. Antek!
No.
To wcale nie mój kamerzysta. Kamerzysto, patrz! Ta pani ma McDonalda na głowie. A do tego ona mówi tak.
Wróciła z zaświatów. Kartony przegrały.
To było przerażające, że oboje widzieliśmy tą samą czarną postać, która wyglądała dokładnie jak mój brat.
I miała to w dupie. Nie
Dokładnie? Ale moi drodzy, to... Ale proszę pana, to nie twój brat. To proszę się odczepić od twojego brata.
pomogła synowi.
Mieszkaliśmy w tym domu przez kolejne 2 lata, aż w końcu się wyprowadziliśmy.
Jaka matka.
Po przeprowadzce opowiedzieliśmy tę historię tacie.
Jaka matka.
Tata nie lubił słuchać strasznych historii, więc trzymaliśmy ją w tajemnicy,
A ja lubię. A ty lubisz?
Moi drodzy, dlaczego akurat, kochani, jego tata nie lubi słuchać strasznych historii i dlaczego, moi drodzy, ten cały jego tata ma wąsik. Ma wąsik koło nosa. I dlaczego ma w ogóle nierówny nos? Powiedzcie mi to?
dopóki się nie
I dlaczego, widzowie, ma nierówny wąsik?
przeprowadziliśmy.
No?
Zaskoczył nas, mówiąc, że nie jesteśmy sami i on też widział dziwne rzeczy w tamtym domu.
Czyli nie wiesz, czy to był twój brat, sobowtór twojego brata, czy matka i tak nie chciała ci pomóc i ci nie pomoże. Moi drodzy, więc bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że odcinek
Że wam się podobało. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Na razie, cześć!